Jaki jest efekt? Sąsiedzi. <laughs> Pat i mat.
Ekipa powinna.
No, a ekipa stoi i się przygląda.
A, właśnie.
Pompowanko. Będzie ogień. A, widać jest moc.
Czystą wodą, nie?
Jakie są oczekiwania?
No, żeby ukończyć po prostu. I się wyluzować.
Zapierdalać do mety.
Jaro! Jaro! Jaro, żel! Jaro! Lecisz! Tusiek, dajesz! Dajesz! Tusiek, leci!